Nie można w trakcie analizować. Jeżeli w trakcie będziesz analizował, to zawsze się poddasz. Jeżeli produkt X kosztuje 1000 zł, w przypadku trzeba dostarczyć X jak? X prim na przykład za 500, X powiedzmy sekundo za 250. A więc zadaj sobie pytanie, dlaczego cały czas jesteś na tej granicy, jak wcisnąć klientowi, jak go zmusić, żeby kupił, zamiast być w momencie, w którym klient przychodzi, klęka i mówi proszę, czy mogę? Ty mówisz nie teraz, mam przerwę. Jeżeli mamy 2 z 3 regularnie, to znaczy, że dobrze ciśniemy. Jeżeli cały czas realizujemy wszystkie 3, to znaczy, że za mało sobie dajemy.